Jeśli oglądaliście mój poprzedni odcinek, to pewnie wiecie, że zbudowałem port w moim mieście. Jednak w tym porcie brakowało mi jednej małej rzeczy. O tutaj w tym miejscu. A tą małą rzeczą jest oczywiście ogromny statek towarowy, a dokładniej masowiec. Tak więc odpaliłem sobie mój komputer, żeby poszukać jakichś informacji i grafik, aby łatwiej mi się budowało. Tylko że to było jakiś tydzień temu i statek już został wybudowany. Ta bestia ma dwieście osiemdziesiąt bloków długości, trzydzieści szerokości oraz czterdzieści wysokości. Statek ten posiada sześć dużych zbiorników, w których się mieszczą rozmaite towary, w tym wypadku piasek. Budując go, inspirowałem się masowcami należącymi do polskiej żeglugi morskiej. Niestety statek wciąż nie ma nazwy, więc jak macie jakiś pomysł, to komentarze są wasze. Oczywiście masowiec posiada też wnętrze, czyli między innymi pokój nawigacyjny, czyli miejsce, w którym steruje się statkiem oraz gdzie pracują nawigatorzy. Pokój ten jest zbudowany dosyć prosto, są jakieś dźwignie, jakieś komputerki, zbudowałem jeszcze szkieleta, takie tam dosyć prosta budowa. Tam jest mapa całego portu oraz statku, przynajmniej tej części portu, którą dotychczas zbudowałem. Dobra, idziemy dalej, tam niżej, o, tutaj statkami. Tutaj mamy salonik taki oraz kajuty mieszkalne, że tak to nazwę. One wyglądają dosyć biednie, nie powiem, ale nie było więcej miejsca na większe kajuty. Dobra, y, idziemy dalej i tutaj mamy wyjście ze statku. Tam wyżej jest wejście do tej kajuty nawigacyjnej, pokoika nawigacyjnego. E, Schodząc na dół, trafiamy na tak naprawdę bliźniaczy salonik z takimi samymi kajutami. Właśnie tak samo biedne, tak samo małe, ciasne. Idąc jeszcze niżej, mamy stołówkę dla marynarzy. Taką o... Jest, wyszła chyba dobrze, tak mi się wydaje. No, normalne w sumie stoliki, normalne krzesła, to jest jakiś obraz tam i tutaj mamy kuchnię. Tutaj trochę nieskończone jest to wszystko, ale to nic nie szkodzi. E, Kuchnię można zamknąć, jak pewnie zauważyliście, i otwierać na porę obiadową, czy tam śniadaniową. Tam dalej coś jeszcze zbuduję, nie wiem co, może jakiś pokoik rekreacyjny, no mam dużo miejsca. No i to by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, jak wam się spodobał ten statek towarowy. A tymczasem to było na tyle, ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć.